Czekoladowa piłka, szminka czy też szpilki to tylko przykłady pyszności, jakie można tworzyć właśnie z czekolady. Potrzebny jest pomysł, potrzebne są umiejętności, a pomóc mogą środki z funduszy europejskich. Przykładem jest manufaktura w Korczynie, gdzie już za chwilę zabierzemy Państwa w drugiej części Podkarpackich Skarbów RPO. Będziemy w Jasionce, gdzie powstają bioaktywne soki z aronii i z buraków. Będzie pysznie, będzie zdrowo. Proszę zostać z nami. Kiedyś były tu korczyńskie zakłady spożywcze, gdzie produkowano m.in. ogórki kiszone i dżemy. Kilka lat temu powstała manufaktura czekolady. Jej właścicielami jest małżeństwo Anna i Mirosław Pelczarowie. Wszystkie czekoladowe przysmaki powstają w oparciu o ich autorskie receptury.
Jestem z zawodu cukiernikiem, zaczynałem, że tak powiem, od zwykłej szkoły zawodowej, o profilu cukiernik. No i kształciłem się w kierunku cukiernika, także piekłem torty, robiłem różne ciasta. Można powiedzieć, że to mi nie wystarczało. Cały czas starałem się, że tak powiem, szukać czegoś innego. I pomału, że tak powiem, odkrywałem krok po kroku czekoladę. I po kilkunastu latach pracy, że tak powiem, w cukiernictwie postanowiłem, że tak powiem, otworzyć taki inny, że tak powiem, dział w Polsce, nieznany ten dział czekoladowy, czyli dział czekolady rzemieślniczej. No i od 8 lat, że tak powiem, prowadzę z żoną ten zakład, w którym się znajdujemy. Oczywiście teraz jesteśmy w pijalni czekolady, ale zakład mam tutaj za moimi plecami. Jest tam, na stadionie pracuje nas około 18 osób i produkujemy ręcznie robione czekolady.
Zaraziłam się w sumie może od męża pasją, bo on zaczął od czekolady, no zakochał się w niej od samego początku. No i ja chyba przejęłam to po mężu, no i postanowiliśmy otworzyć swój biznes, gdzie zaczęliśmy produkcję 8 lat temu czekolad, pralin, trufli.
O tajnikach produkcji można dowiedzieć się, odwiedzając część warsztatową korczyńskiej manufaktury czekolady, gdzie znajduje się m.in. replika drzewa kakaowca.
Zaczyna się właśnie wszystko od takiego drzewa kakaowca, bo jakby takiego drzewa nie było, to byśmy nie produkowali czekolad, także drzewo kakaowca wygląda tak jak tutaj. Oczywiście to drzewo nie jest prawdziwe, bo w Polsce wiadomo, że nie urośnie, to nie ten klimat. Na takim drzewie rosną owoce, takie owoce to są owoce właśnie kakaowca, nazywają się kabosy. Oczywiście ten owoc jest dużo większy, to jest taki mały owoc, który zerwałem sam osobiście na plantacji na Dominikanie. Normalnie mają około 20 cm długości i są przepiękne, kolorowe, takie po prostu bujno-kolorowe. Ten jest już troszkę taki wyschnięty i stracił, że tak powiem, kolor, ale tutaj od tego wszystko się zaczyna. W środku mamy około 40 małych ziarenek kakaowca, które tutaj widzimy na przykład w tym piecu do prażenia. No i te ziarenka, że tak powiem, musimy przerobić, wyprażyć, zmielić.
No i skonszować, wyprodukować z tego pyszną czekoladę, czy tabliczki czekoladowe, czy pralinki, czy inny czekoladowy asortyment.
A pomysłów tu w Korczynie nie brakuje. Tradycyjne receptury mieszają się z nowatorskimi pomysłami. Część z nich jest realizowana dzięki unijnemu wsparciu, a konkretnie Europejskiemu Funduszowi Rozwoju Regionalnego. Wartość dofinansowania na zakup specjalistycznych maszyn wyniosła prawie 100 tysięcy złotych.
Każde wsparcie jest ważne. Generalnie wcześniej nie korzystaliśmy z takich wsparć, robiliśmy wszystko z własnych środków, ale generalnie w pewnym momencie postanowiliśmy też z tego skorzystać i z tego wsparcia zostały zakupione pewne urządzenia, które nam pomagają, że tak powiem, w obróbce, że tak powiem, czekolady. I dzięki tej inwestycji, temu wsparciu też powstała taka właśnie linia czekolady, można powiedzieć, że do herbat, czyli takiej czekolada, która ma coś wspólnego z herbatą, jest tam esencja z herbaty dodana na tą czekoladę. Jest to też produkt taki nietypowy, jedyny, że tak powiem, na świecie. Nie ma takiej czekolady nigdzie na świecie, gdzie czekolada, że tak powiem, jest w ten sposób produkowana i czekolada ma na sobie, że tak powiem, kawałki skarmelizowanej herbaty. Także herbata została skarmelizowana, bo w inny sposób nie byliśmy w stanie dodać płynu. Wiadomo, herbata, płyn, woda, nie jesteśmy w stanie tego dać do czekolady, bo to wszystko się nie połączy. Musieliśmy to skarmelizować, do tego potrzebowaliśmy pewnych urządzeń. No i to wsparcie, że tak powiem, gdzieś tam po części nam pomogło to zakupić. Pomysły wszystkie się rodzą najpierw w głowie, nie przelewamy tego w żaden sposób na papier, nie projektujemy <laughs> tego komputerowo, jak powstają czasami różne projekty. To wszystko jest w głowie, to wszystko, że tak powiem, później przychodzi od razu, można powiedzieć, że taki cykl produkcyjny, czyli idziemy na pracownię, myślimy, mamy to w głowie, trzeba to zrobić, no i po kolei próbujemy, że tak powiem, mieszamy, dodamy troszkę przyprawy takiej, takiej, próbujemy, degustujemy najpierw sami z pracownikami, z naszą ekipą, później z naszymi klientami i to klient, że tak powiem, ocenia, to klient, że wybiera, to klient decyduje, że tak powiem, co później wprowadzimy do sprzedaży, co później się będzie sprzedawało najlepiej. Także tak u nas testy wyglądają, także bardzo często się tutaj takie testy odbywają i wtedy można trafić na taki dzień otwarty, gdzie czekolada jest podawana z każdej strony.
Z Korczyny przenosimy się do podrzeszowskiej Jasionki, gdzie w Podkarpackim Parku Naukowo-Technologicznym Aeropolis powstaje bioaktywna żywność, a konkretnie soki z buraków i aronii. Produkty wytwarzane są na prototypowej linii technologicznej, której stworzenie było możliwe dzięki unijnemu wsparciu. Kwota to 384 tysiące złotych.
Pochodzę ze Śląska.
Z takiego nieczarnego Śląska. <laughs> Chociaż urodziłem się w Katowicach, kopalnię widziałem od wczesnego mojego dzieciństwa, to wiążę swoje nadzieje właśnie z Podkarpaciem, dlatego że tutaj jest czarny skarb. Mówi się o węglu, że jest czarnym skarbem, a ja uważam, że to aronia jest właśnie tym czarnym skarbem. Znakomite są tutaj plantacje i kiedy przyjechałem i zobaczyłem te plantacje kilka lat temu, to pomyślałem sobie, no to ten mój Śląsk czarny przeniesiemy tutaj i tu zrobimy zagłębie aronii. Zresztą Polska jest największym na świecie producentem aronii, a normalni konsumenci o tym nie wiedzą i nawet nie mają tych produktów powszechnie dostępnych na półkach sklepowych. Pomysł tworzenia bioaktywnej żywności wziął się z poznania niezwykłej osoby, mojego wielkiego mentora, profesora Jana Oszmiańskiego. I dzięki temu, że poznałem profesora, wszedłem na ścieżkę prac badawczych, uczestniczyłem dosyć systematycznie w pracach profesora, uczestniczyłem później w patentowaniu tych technologii. No i z czasem zrozumiałem, że mając dużo własnej, że tak powiem, inwencji twórczej, chociaż inżynierem nie jestem, potrafię wprowadzić ten produkt na rynek, bo sam profesor powiedział mi: Arku, ktoś musi to zacząć. No i pewnie ja byłem tym pierwszym, który zaczął z tą aronią pracować, tworząc produkt bioaktywny. Inkubacja rozpoczęła się w 2015 roku. Mamy rok 2019, a więc to trwa 4 lata. Oczywiście w ciągu tych 4 lat prowadziliśmy, a właściwie kontynuowaliśmy badania nad technologiami przetwórstwa owoców i warzyw, a jednocześnie projektowaliśmy maszyny. W tym wszystkim, żeby to się stało szybko i w miarę najlepiej jak można, pomogły nam oczywiście fundusze europejskie. Otrzymaliśmy wsparcie z regionalnego programu Województwa Podkarpackiego na sfinansowanie budowy maszyny prototypu. Chcemy oczywiście dalej się rozwijać, bo ta nasza zdolność dzisiejsza produkcji nie jest zbyt wielka. Potrafimy wytworzyć 1500 litrów soku bioaktywnego na zmianę, ale rozumiemy, że za wielkiej to ilości nie znaczy w skali kraju czy w eksporcie.
Bioaktywna żywność to żywność przyszłości. Dlaczego tak twierdzę? Bo po pierwsze, dzisiaj jeszcze jej nie ma w takim wymiarze u nas w Polsce i w Europie. Dwa, jest to żywność specjalnie tworzona, a właściwie przetwarzana z owoców i warzyw. Polega to przetwórstwo na tym, żeby nie gubić w procesie technologicznym tego, czym natura obdarzyła nas ludzi poprzez te owoce. Znane pojęcie polifenoli wiąże się z takim przetwarzaniem owocu, żeby nie gubić ich w procesie przetwórczym. Jeśli mamy wysokie temperatury, procesy tradycyjnego tłoczenia, to niestety sok w ten sposób wytworzony pozbawiony jest dużej ilości polifenoli, a one najczęściej występują w skórkach. My tych skórek nie wyrzucamy, a wręcz je przetwarzamy i wprowadzamy je do soku gotowego. Rozpoczęliśmy 2 miesiące temu produkcję. Mamy ją w tej chwili w sprzedaży internetowej. Natomiast chcemy w ciągu kolejnych kilku tygodni już wprowadzić je do sklepów zdrowej żywności. Staramy się o wejście również do aptek, ponieważ jest to produkt o znaczeniu terapeutycznym, profilaktycznym. Chociaż nie można powiedzieć, że żywność leczy, to ja uważam, że spełniamy tutaj ideę Hipokratesa, który właśnie 2,5 tysiąca lat temu napisał w swoich pismach, aby żywność, wskazał lekarzom takie zalecenie, aby żywność była lekarstwem. I to są słowa Hipokratesa i my się pod nimi podpisujemy.
Właściciele mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, którzy podobnie jak bohaterowie naszego odcinka chcą skorzystać z unijnego dofinansowania w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego RPO Województwa Podkarpackiego, mogą od 28 października składać wnioski o wsparcie. Nabór potrwa do 17 stycznia. Z kolei właściciele firm działających na terenie jednej z 12 bieszczadzkich gmin, np. w Solinie, Ustrzykach Dolnych czy Birczy, już mogą składać aplikacje. Nabór potrwa do 24 października. Szczegóły można znaleźć na stronie internetowej www.rpo podkarpackie.pl.